Muzo F M News. Muzo F M Biznes.
Siedmioprocentową trzydzieści jeden.
Muzo F M Pogoda.
Jutro ma być pochmurno, ale z przejaśnieniami. Miejscami na północy oraz południowym wschodzie pojawi się przelotny deszcz. Będzie od dziewięciu do dwunastu stopni, chłodniej na Podhalu około ośmiu.
Muzo F M. Najlepsze kawałki w mieście. A teraz Muzo Non-Stop. Non-Stop. Zaprasza Paweł Oksanowicz. Muzo F M. Muzo F M. Muzo, Muzo F M. Słuchacie Muzo F M. Muzo F M. Muzo F M. Reklama. Po reklamie. Muzo F M. Najlepsze kawałki w mieście. W mieście. Muzo F M. Muzo F M. Muzo F M. To jest Muzo F M. Muzo F M. Autopromocja. Let's Dance. Wskocz z przytupem w weekend. Najlepsze kawałki pełne energii prezentuje Oksan. Let's Dance. Słuchaj w każdą sobotę po dwudziestej. Tylko w Muzo F M. Autopromocja. Reklama.
W poniedziałek zapadnie decyzja o zaostrzeniu protestu medyków. Premier nie skorzystał z zaproszenia do Białego Miasteczka, a to był warunek medyków do dalszych rozmów. Paraliż w najbliższych tygodniach grozi szpitalowi w Krakowie Prokocimiu. To największy szpital pediatryczny na południu Polski. To głównie wina Unii, tak rzecznik rządu odpowiada na pytanie o galopującą inflację.
Muzo F M News.
Na zegarach piętnasta, Kamil Szabłowski, witaj.
Muzo F M. Najlepsze kawałki w mieście. A teraz, teraz Muzo Non-Stop. Non-Stop. Zaprasza Paweł Oksanowicz. Muzo F M. Najlepsze kawałki w mieście. Słuchacie Muzo F M. Muzo F M. Muzo F M. Najlepsze kawałki w mieście. W mieście.